Cześć, z tej strony Roman z browaru domowego Sobiesz. Pokażę dzisiaj nową zabawkę. Zamówiłem sobie na AliExpressie. To jest taki oto sprzęt do napełniania butelek. Okazało się, że on się bardziej nadaje do butelek plastikowych typu PET. Do szkła mniej. Zaraz Wam powiem dlaczego. Ale ogólnie jestem mile zaskoczony, bardzo fajna sprawa. Konstrukcja prosta, zresztą tak jak zwykły taki przeciwciśnieniowy napełniacz do butelek. Z tym taką różnicą, że tutaj jest taka głowica. Ona, może ja pokażę, tutaj z dołu jest uszczelka silikonowa, która powoduje, że to jest szczelne do szyjki tej butelki. I w momencie, kiedy to zakręcam, to się po prostu to uszczelnia. To, co mamy tutaj jeszcze, to jest spust gazu. Do tego, żeby sobie butelkę ciśnieniem napełnić. Tutaj jest spuszczanie, takie delikatne ciśnienia po to, żeby już jak mamy nalewanie, to móc delikatnie upuszczać to ciśnienie. A tutaj mamy główny zawór do paliwa, <laughs> kurde, piwa. Także on w tej chwili jest zamknięty, na razie go nie otwieram, bo by trysnęło, że hej. No i co, jak wygląda instalacja? Klasyczny keg Cornelius. Ja już tutaj podpiąłem piwo, tutaj podpiąłem gaz. Tutaj mamy dwutlenek. W tej chwili na butli mamy około 2 barów. Nominalnie butla Cornelius nominalnie, ten keg, miał około 1,5 bara. Ja specjalnie dałem więcej na butli, żeby to po prostu się lepiej napełniało, żeby to się nie pieniło. Tak zauważyłem z doświadczenia, że jeżeli na butli jest większe ciśnienie niż na kegu, no to zdecydowanie łatwiej się napełnia. Ok, a teraz powiem, jakie są minusy, bo ja to kupiłem z myślą o tym, żeby napełniać butelki szklane. Wszystko by było fajnie, bo w teorii, jak sprawdziłem, to taka butelka szklana z taką końcówką daje radę. Ona jest wyższa, ma wyższy ten kołnierz. Natomiast jak weźmiemy sobie takie butelki, powiedzmy sklepowe, standardowe, no to one mają taki kołnierz. I to już niestety nie daje rady. Więc albo się zaopatrzycie w butelki takie z wyższym kołnierzem, na co trzeba zwrócić uwagę, no albo wchodzimy po prostu w butelki plastikowe. Ja akurat zamówiłem teraz na Allegro. Całkiem tania sprawa. To są butelki 0,9 litra. No i co? Zobaczymy, jak to się napełnia. Mam nadzieję, że mi się uda to zrobić jedną ręką. Zasada jest bardzo prosta. Wsadzamy sobie tutaj butelkę.
I dociskamy pierścieniem. Ok. Butelka w tej chwili ciśnienia nie ma. No więc ciśnienie podamy. No już jest bardzo twarda. Przyjęła ciśnienie dokładnie takie jak na butli. Czyli w tej chwili mamy, tutaj mamy dwa bary i na butli mamy dwa bary. Czyli możemy od tej chwili puścić sobie piwo. No i zawór piwa jest otwarty, co oznaczałoby, że piwo powinno płynąć. Natomiast dopóki nie zaczniemy tutaj poluzowywać tego zaworu, to nie płynie. Co się teraz dzieje? W tej chwili już piwo nam zaczyna się tutaj od dołu fajnie sączyć. W tej rurce spustowej, ta rurka tutaj, to jest rurka spustowa, czyli nią w tej chwili nadmiar gazu sobie ucieka, a w butelce piwo nam się pojawia. Zobaczymy, jak szybko jesteśmy w stanie to napełnić bez jakiegoś zgazowania. Zobaczcie, jaki jest wypas, że nie ma w ogóle piany. Pod tym względem jestem w szoku. Zamykam w tej chwili piwo. No i co? Otwieramy. No i patrzcie na to. Pięknie. Nalane jest po prostu rewelacyjnie. Bez stresu, że coś nam wybuchnie, że coś wypryśnie, coś się stanie. To jest naprawdę szczelne i fajnie działa. Swoją drogą to jest ten Weizenbock, którego warzyłem jakiś czas temu. Zobaczymy, jak on się tutaj zachowuje. O. Wygląda jak woda ze studni, ale ja już go wcześniej spróbowałem i jest zajebisty. Także wyszedł całkiem fajnie. No dobra, zobaczymy jeszcze, jak to się zadziała z taką butelką, z tą wyższą szyjką. Powinno być też gładko.
O, coś tu puszcza. Czyli to szczelne nie było. Być może źle zapiąłem, bo to jedną ręką jest ciężko mi zrobić. Spróbuję jeszcze raz. No nie. I co? I wygląda na to, że jednak szkło nie daje rady w tym przypadku. Nawet z tą wyższą szyjką. Ja się łudziłem, że to się uda, dlatego że no, to tutaj powinno w miarę pasować. Natomiast obawiam się, że to nie jest w stanie docisnąć tej szyjki do tego silikonu tak jak powinno. Jaki z tego wniosek? Że no <laughs> to jest typowo do petów, czyli do tych szklanych takich buteleczek. I nie ma się co łudzić. No kurde, spróbuję to docisnąć mocniej. O! Nie, puszcza. Nie wiem, czy to słychać, ale ja bym się zastanawiał, czy to tutaj w tej chwili zapodawać piwo. No po prostu to nie. To się nie uda. No dobra, no. Wiecie, jakie są plusy, jakie są minusy. Tego typu głowice, jeżeli kupicie, to nie liczcie na to, że to zadziała z butelką szklaną. Natomiast bardzo fajnie się sprawdza z plastikiem. No tu jest dowód. Zero piany, zero gushingu. Ja zawsze byłem przeciwnikiem plastiku, natomiast w tej chwili to się zastanawiam, czy to nie jest jakaś fajna opcja, bo z jednej strony mamy szybkie rozlanie. Butelka ma 0,9, więc praktycznie dwa piwa wchodzą w jedną taką butelkę. Dobrze się to nalewa w cywilizowanych warunkach, bez jakiegoś tutaj stresu. No ogólnie całkiem spoko. Kupiłem to na AliExpressie, kosztowało jakieś 320 zł. Jak zacząłem się kłócić z gościem, który mi to sprzedał, bo na aukcji było napisane, że nadaje się do butelek szklanych, no to stwierdził tam po jakimś szarpaniu, że połowę mi odda, więc w sumie nie jest źle. No, także tyle, jeżeli chodzi o to nalewanie. No i co? No i tyle, krótki odcinek dzisiaj. Jutro nagram odcinek o tym sprzęcie. To jest nówka sztuka, która dopiero do mnie przyjechała, zamówiona z Chin. To jest fermentator 120 litrów. Bardzo fajny. No i co? Postaram się jutro coś nagrać, pokazać po prostu, jak to wygląda, co to za pompa, co to robi, jak to czyścić, po co są te zawory i tak dalej. Także do zobaczenia.